Siema, tu wito908 i witam was w drugim odcinku z serii Stranded 2. Okej, na czym to my skończyliśmy? Tutaj pamiętam, zrobiliśmy ognisko i ten daszek. I okej. Może ja tu sobie pójdę po jedzenie, ale wy się zapytacie, Wito, skąd tutaj jedzenie? No ja znam tutaj takie miejsce, gdzie trzeba iść i znajdzie tam się jedzonko. Ale tu widzę, się ściemnia. Dobra, o, tam już widzimy coś, co da nam jedzenie. A mianowicie zboże. Zaraz tutaj się pojawi notatka, którą wam przeczytam. O, widzicie? Ja. Nawet zboże tu rośnie, złote jak gwiazdy, które błyszczą i migoczą w drodze mlecznej. Rozciąga się w nieskończącej się linie na skraju zatoki. Cóż, z pewnością bardzo się przyda i tu mamy informację. I okej, no niestety tutaj te spolszczenie nie jest dokładne, albo po prostu ja tutaj błędnie czytam. Ale nie, naprawdę tutaj, ale chociaż jest to spolszczenie, ale niekiedy pojawiają się angielskie wyrazy, no i nie ma niekiedy tych polskich znaków. Ale nie wiem, może nie dało się zrobić polskich znaków, nie wiem. I tak fajnie to zrobili, że chociaż te spolszczenie jest. Dobrze, tutaj mamy dość dużo zboża i te zboże możemy sobie sadzić. I ten sam kuzyn, który powiedział mi, żebym nagrał tą serię, powiedział mi, że tutaj chleb daje chyba najwięcej jedzenia. Tak więc dziękuję mu za tą informację. I to sprawdziłem sobie na swoim osobnym save'ie i naprawdę daje to dużo, bardzo dużo jedzenia, prawie że cały głód. I okej, my to sobie zaśniemy. Wiem, że nie pod daszkiem. O, jeszcze deszcz pada. Wiem, że nie pod daszkiem, ale nie chciało mi się dochodzić tam. Dobra, co tu możemy sobie jeszcze zjeść? Zjedzmy sobie grzyby. Dobra. I zaraz tutaj się napijemy. Okej, i teraz wam pokażę, co się robi ze zbożem. Tak. I mogę to już nasionka? O, dobra. Tu idziemy, dostajemy nasionka.
Ok, i teraz, żeby to zmielić, potrzebujemy kamień. Kamień sobie zaraz wykopiemy. Dobra, mamy dwa kamienia. I o... Nie, to jest krzemień. Tu mam kamień, to i to połączmy. Dostajemy mąkę. Oj, sorry. Dobra, dostajemy mąkę. Produkujemy to. I oks. Zostały nam tu trzy nasionka, które zaraz sobie zasadzimy. I dobra. Weźmy sobie... O, napiliśmy się. Weźmy sobie do ręki to. I po prostu to zmoczymy. I dostaliśmy ciasto. Zwykłe ciasto. <clears throat> Teraz te ciasto trzeba upiec i dostajemy chleb. No i ten chleb właśnie daje bardzo dużo jedzenia. I wiem to z informacji mojego kuzyna. Tak więc idziemy. Dobrze, dotarliśmy na miejsce. No i jak widzimy, gra jest logiczna, ponieważ gdy pada deszcz, gasi nam się ogień. I dobra, ja ten ogień zaraz spróbuję rozpalić. Nie wiem, czy w ogóle da się rozpalić w deszcz, ale spróbujemy. O. Nie, może. A, to dobra. Zrobimy sobie takim sposobem jak w ostatnim odcinku. Make fire. No tutaj nam będzie trochę to robić, ale może się nam uda.
Has it?
Nie, nie udało się. Jeszcze raz spróbujemy.
It's not working.
Kurczę. Może dlatego mi się nie udaje, ponieważ pada deszcz, czego jeszcze nie wiem.
That doesn't work.
Spróbuję jeszcze raz z ostatnich kawałków patyka i kory.
Has it?
Nie, niestety nie mogę chyba robić podczas... O, siema. Czekajcie. Tutaj małpa jest trochę niewyżyta. Co ona robi w ogóle? Wypierdzielaj. Wie, co mi z daszkiem robiła? No co? Oj, gra. Naprawdę dziwna. <laughs> Nie no, fajna gra. Dobrze, może pójdźmy sobie dalej. I przez ten deszcz, gdy nie możemy dostać jedzenia, znaczy ognia, to sobie coś tu poszukamy, bo na tej wyspie jest dużo takich ukrytych i potrzebnych rzeczy, które sobie podkrywamy. Dobrze, tu już się zbliżamy do pewnej rzeczy, która nam się przyda, a mianowicie jest to bawełna. Te śmieszne, okrągłe kulki wełny wyglądają podejrzanie, podobne do bawełny. Z pewnością mogę je jakoś zerwać i wykorzystać. I tu mamy informację. Dobra.
No i sobie ścinamy. Aha, tutaj taka rada dla tych, którzy również zaczęli przygodę ze Strandedem. Zaraz wam dam. Do tamtego nie podchodźcie, bo to wam zadaje obrażenia. No i to wszystko. Dobra, ścinamy sobie to. Chyba 20 wełny dostajemy z tego krzaka. I tak, właśnie tutaj w tej grze nie ma bawełny, jest tylko wełna. I są również owce w tej grze. I dlatego, że autorom się nie chciało robić bawełny i wełny, zrobili samą wełnę. To chyba o to chodzi. Dobrze. Jeszcze to. Okej, czemu tego nie mogę podnieść? Dobra, podniosłem. Jeszcze coś? Nie ma. Okej, no to wracamy się. Przy okazji się najemy. No i wracamy. Dobrze, dotarliśmy do naszego miejsca poczekania, zamieszkania. No i spróbujmy wykonać włócznię. Dobrze, tylko jedna, patyków nam brakuje. Teraz sobie wykopiemy spokojnie i upolujemy tutaj sobie małpę, ponieważ brak nam trochę jedzenia. <clears throat> Małpę jest trudno upolować. Tak więc trochę się potrudzimy i zrobimy sobie trochę więcej tych włóczni. No, najemy się. Co by tutaj zjeść? No, pieczarkę. Dobra. Wiecie co, może sobie w następnym... O, no. Kurde. Wypadł mi stąd, małpo głupia. Co ty sobie myślisz, co? Dobra. Idziemy spać. Okej, tutaj od razu się najemy, ale czego? Tego i szybko sobie wykonamy tutaj płomień, żeby nam paliło się ognisko. Szybko make fire. I zobaczymy, czy uda nam się za pierwszym razem.
No.
Kurczę, szybciej, szybciej. Potrzebujemy ognia.
That would never work.
Kurczę.
Don't be stupid.
Jeszcze raz.
That doesn't work.
No ile razy?
Yeah, this'll work.
No w końcu. Dobra. Możemy sobie teraz skraftować chlebek. I patrzcie na to, tu mam tak dużo głodu. Zjemy sobie to i zobaczcie, ile mam. Widzicie? Okej, następny drugi chlebek sobie zostawimy na później. I sobie skraftujmy kolejną włócznię. Oks. Pójdźmy sobie po kamień. Tutaj małpę gdzieś słyszę. Albo wiem, mam pomysł. Tak żeby trochę urozmaicić ten odcinek, pójdziemy sobie polować na lwy. Nie. Sorry. Tak. Przy okazji. I okej. Weźmiemy sobie to. I mam nadzieję, że to wystarczy, by upolować przynajmniej jednego lwa. Dobra. Chodźmy, weźmy sobie 5 włóczni. I trzymamy to w ręce i idziemy na lwy. Lwy dają dużo jedzenia, ponieważ to są duże zwierzęta. I zamieszkują one drugą część wyspy. O, tam rośnie chyba bambus. No, dobra, jeszcze tu sobie to zbierzemy, połączymy to z tym. Mamy 6 włóczni.
It works.
Kurde, młotek sobie. Dobra, ciul. Widzimy tutaj pierwszego lwa. Musimy sobie policzyć, ile włóczni potrzeba na zabicie lwa. Jak do dwa, spróbujemy sobie drugiego upolować. Dobra, dostał. Raz, dwa. Dwa, no dobra. Spróbujmy teraz do tego drugiego. Dobra. I masz. Dobra, zabiliśmy jej. Dobra, bierzemy wszystko. Kurczę, zaraz nam miejsca nie starczy. Ale widzicie, ile tego mięsa tu jest? No, duże zapasy sobie zrobiliśmy. Teraz po prostu rozwalmy sobie to, bo to jest tak jakby ich gniazdo. Nie wiem, jak to nazwać. Z tego też chyba jakieś mięso dostaniemy.
It's too much to carry.
O, jest małe mięso.
I can't carry anything more.
Dobra. Tutaj ja nie chcę tych kamieni ani nic, tylko chcę po prostu to zniszczyć i otrzymać troszkę jedzenia.
It's too much to carry. I'm already carrying too much. This is much too heavy. Ugh, it's too heavy.
Okej, zniszczyliśmy to. Możemy się wrócić.
Aha, przy okazji sobie zobaczymy, o co chodzi z tym bambusem. Okej, może będzie jakaś notka czy coś. O. Bąbelki na wodzie. To znaczy, że w tej części wybrzeża znajduje się dużo ryb. Gdyby udało mi się jakoś zbudować wędkę, mógłbym je łowić bez większego wysiłku. Aha, gdzie są... O, tu są bąbelki. Spoko. To może my sobie zrobimy wędkę z wełny i bambusa.
It's too heavy.
Spróbujemy chociaż, ja nie wiem, ja dawno w tą grę nie grałem.
Can't carry anything more.
Nie wiem, czy tak można zrobić.
It's too much to carry.
Czekajcie, co tu można wywalić? Wywalmy sobie troszkę tych kamyków. No, tyle. Weźmy sobie przynajmniej dwa bambusy. O, dobra, tyle weźmiemy. I chyba możemy jakieś z tego coś zrobić, no nie? O, making cord. Cord to jest sznurek. Dobra, wykonajmy sobie ich trochę, żeby mieć już parę na zapas. I spróbujemy właśnie tą wędkę zrobić. Dobra. A z bambusa coś możemy zrobić?
That would never work.
Nie. A to...
Don't be stupid.
Nie możemy. Ciekawe. A tak możemy coś?
As if.
Nie, nie mogę. A może z tego i z patyka? To? Ja tu coś popróbuję zrobić.
That doesn't work.
Nie, nie mogę. Dobra. Tu jest już jakieś drzewko? Jest jakieś drzewko. Dajcie mi patyk. Potrzebuję patyka. Jest, mamy dwa patyka. Spróbujmy to, to. Połączmy. Siatka. Kurde, siatki to ja nie chcę. No ale cóż. Nie wiem, do czego te bambusy są.
I can't carry anything more.
Dziwne. A to co to jest? Nie wiem, co to jest. Chyba... Nie wiem, naprawdę. Okej, idziemy do naszej bazy sobie upiec te mięso, które upolowaliśmy niedawno temu. I podkrywamy sobie dalszą część wyspy. Ale pierw musimy się uzbroić w jedzenie i picie. O, mamy drugi krzemień.
I can't carry all of this.
Nie ma miejsca. No to co sobie wywalimy? Na przykład, co to jest? Roślina lecznicza. Nie, rośliny leczniczej nie wywalę. Ale wywalę sobie jeszcze troszkę tych kamieni. I mogę już podnieść? Mogę, dobra. <clears throat> Tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, bo nie wiem, czy mówiłem, ale chyba mówiłem o tym, że jak łapiemy sobie motyle, to nasz plecak staje się lżejszy. I właśnie chcę trochę motyli połapać, bo naprawdę, gdy mamy dużo tych motyli, to gra w tą grę. Rozgrywka w tej grze staje się prostsza. Tutaj papugę też będziemy musieli złapać w dalszej części gry. Ale nie będę wam tutaj nic jeszcze zdradzać. Okay.
Dobrze, upieczymy sobie jeszcze to. A z tego co możemy zrobić?
No.
Nie wiem. I okej, co tu jeszcze? Aha, zapomniałem sobie posadzić zboże. Dobra.
That would never work.
Robimy plantację. Jak nie ma miejsca? No, takie tutaj.
Don't be stupid.
Okej. To nam będzie rosło. Okej, gdzie my jeszcze nie byliśmy? Tam się wybierzemy. Zobaczymy. Wezmę sobie tylko młotek do ręki. I zobaczymy, co jest tam dalej. Może coś fajnego. O, widzimy już żółwia. I trochę skał. I okej. O, tu jakaś skrzynka, zobaczymy. Spróbujemy ją rozwalić.
That would never work.
Jak widzimy, nie możemy jej rozwalić, ponieważ potrzebujemy do tej skrzynki klucza. No i sorry, żółwiu, ale muszę ciebie zabić. Potrzebuję mięsa. Wiem, że mam dużo, ale zapewne będzie nam potrzeba jego więcej.
I'm already carrying too much.
Kurde. No no, shit. Musimy... <laughs> Jeszcze go dobiłem. Potrzebujemy... Ile to waży? No mało waży, tego nie będziemy wywalać. To wywalimy, tego nie potrzebujemy jak na razie. Na razie potrzebujemy jedzenia. No i kamień też. Kamień mamy cały czas. Możemy sobie go wydobyć. Liana. No liana też trochę waży. Jako bicza, aby utrzymywać zwierzęta z dala ode mnie. Spróbujemy. Kurde, to mi coś przypisuje. Nie no, dobra. O, tutaj te pręty wywaliłem. Kurczę, ja muszę przestać tego żółwika być. Sorry, żółwiu. Ale po prostu zapominam, które klawisze mam klikać. Dobrze, chodź tutaj. Aha, i trochę tutaj jest krwi w tej grze, ale no, nie przesadzajmy. To nie jest Happy Wheels. Dobra. A ten tu się pewnie pod wodę schowa. Dobra. Wiem, że mogę tam po niego iść, ale szczerze to mi się nie chce. O, tu już dalej chyba nic nie ma. Pójdźmy sobie tam. Przepłyńmy sobie. Może coś jest pod wodą? O, ryba. Dobra. Płyń.
Musimy odkryć tą wyspę, ponieważ jesteśmy tutaj sami i musimy ją zbadać. O, się ściemnia. Mam pomysł, żeby coś zbudować, bo dawno tutaj nie budowaliśmy. Zaraz zobaczymy, co możemy zbudować. Tam są świetliki, czy co? Tak, chyba świetliki. Dobra. No to ja się tutaj prześpię. Wrócimy do naszej bazy i zobaczymy, co można zbudować. Okej. Zobaczmy, ile nam mięso daje upieczone. No też trochę daje, ale nie tyle co chlebek. Chlebek tu jest naprawdę bardzo dobrym posiłkiem. I okej. Płotek, pochodnia, ognisko, skład i namiot. Jak to zrobić, nie wiem. Ale okej, idziemy. Musimy chyba trochę o, tam są nasze rzeczy. <clears throat> Spróbujmy sobie teraz pochodnie zbudować, żeby to jakoś fajnie wyglądało. Tutaj jest nasza plantacja. Wypad. I okej. Tu była? Nie. Tu była pochodnia. Dobra, obok domku.
Let's get with the building.
Żeby fajnie wyglądało. Dobra, mamy już trochę patyków, ale niewystarczająco dużo. Tak więc wykopmy sobie coś więcej. Dobra. Już tak około z 18 minut minęło nagrania. Ja zaraz zakończę.
I can't deal with this.
Ale żeby nie było, że nic nie budowałem w tym odcinku, to zbudujmy chociaż pochodnie. O, i skład też by się przydał. Skład to jest dobra myśl, na przykład na kamień albo drewno. Albo taki ogólny, chociaż ten ogólny pamiętam, że się trudno robi. No, myślę, że sobie zbudujemy teraz skład na kamień w następnym odcinku. O, już trochę tych patyków uzbieraliśmy. Dobra, brak materiałów, idziemy po więcej. I okej. No, tak jak mówiłem, zbierzemy sobie patyki, zbudujemy pochodnie i się pożegnam. No i zakończymy odcinek. Dobra. Starczy czy nie? No serio, dwa patyki. Dobra, bierzemy, musimy zebrać. Jeden patyk, jeszcze jeden, proszę. Dziękuję, aż 4 mi dało. Będzie na zapas. No i mamy pochodnie. Ja. Mogę coś więcej budować? Chyba nie. Aha, no i... O, widzicie? 10 belek drewna. To jest naprawdę do zdobycia trudne. Na dłuższą metę. Ale okej, tutaj w daszku się pożegnam. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Nara.